Cześć, siemano, mamy konkurs, który potrwa jeszcze dosłownie przez kilka godzin. Bardzo fajnie, bo duża liczba osób wzięła w nim udział, jest Was póki co aż sześćdziesięciu trzech. A więc naprawdę fajnie. Oprócz tego, jak widzicie, niestety ten odcinek nagrywam w jakości tostera, no bo sprzęt ucierpiał. Niestety musiałem oddać go do naprawy, no i cóż, dopiero do odbioru w poniedziałek. A więc trudno, sorry za jakość, ale co ciekawe, póki co spośród tych sześćdziesięciu trzech osób, które biorą udział w konkursie, dwie są naprawdę blisko poprawnej odpowiedzi. Jak zachować się w takiej sytuacji? Wszystkiego dowiecie się jutro około dziewiątej rano. Mam nadzieję, że ten urywek informacyjny Wam się spodobał. Jeśli tak, to wiadomo, zostawcie łapę w górę, suba na moim kanale, to nie ominą Was wyniki konkursu ani żadne nowe odcinki. Oprócz tego wiadomo, linki do moich social mediów tutaj macie w opisie do tego filmu poniżej. Serdecznie zapraszam. Face, Instagram, Ptaszniki Dino Spiders i do zobaczenia jutro o dziewiątej rano na ogłoszeniu wyników konkursu.